Ja dostarczać twoje jedzenie, sir.
Anuluj moje zamówienie! Zamówiłem to dla jaj. Jestem na stacji badawczej na Antarktydzie.
Ja nie widzieć żaden problem, sir. Ja być u ciebie za 15 minut, sir.
Nie przyjeżdżaj. Jest tajfun piątej kategorii.
To tylko lekki wiaterek. Ja być zbudowany inaczej, sir.
Koł! Czemu w aplikacji pokazuje, że jedziesz 300 km na godzinę?
Wiatr to tylko darmowy napęd dla Amira. Mam problem, sir. Wieloryb chce twoje jedzenie.
Koł! Uciekaj! Ten burger nie jest tego wart.
Ja dać mu 50% zniżki z kodem pierwszy w Summer Hosting. On być mój najlepszy przyjaciel, sir.
O, Sigma.
Wieloryb dziękować, sir. Ciasteczko pierwszy raz zobaczyć zero pingu.
Summer Hosting zawsze najlepszy. Nawet na Antarktydzie.
Ciasteczko płynie do ciebie.
Czy ty płyniesz na wielorybie?
Ciasteczko bardzo się stara być na czas.
Nie dopłyniecie! Tajfun rozerwał lodowiec! I guess lawina!
To żaden problem, sir. Mój przyjaciel Rahul już do mnie leci.
Kto to Rahul? O mój Boże! Przecież to pterodaktyl!
Rahul szybszy niż Formuła 1. Ja być u ciebie, sir.
Nie wierzę, że się tu dostałeś. W nagrodę dostaniesz 3 grosze do wydania w Summer Hosting.
Jupi!